Blacharz samochodowy zajmuje się naprawą wgnieceń poszycia karoserii oraz elementów nośnych pojazdów samochodowych. Blacharz za pomocą odpowiednich narzędzi wykonuje demontaż uszkodzonych elementów. Pracownik zatrudniony na tym stanowisku dobiera metodę naprawy w zależności od uszkodzenia, rodzaju elementu podlegającego naprawie oraz rodzaju materiału, z jakiego został wykonany. Dobry fachowiec powinien z łatwością oceniać stan karoserii w samochodzie, rozróżniać, które części są zniszczone lub skorodowane i wymagają naprawy bądź wymiany. Do umiejętności potrzebnych do wykonywania tego zawodu należy spawanie, cięcie i zgrzewanie blach. Blacharz samodzielnie przygotowuje powierzchnię do naprawy, zajmuje się wykończeniem poprzez szlifowanie i szpachlowanie oraz zabezpiecza naprawione elementy przed korozją.